Witaj. Czy myślisz, że pragnienia, które pojawiają się w naszym sercu, pochodzą od Boga? Ja myślę, że wiele z nich tak. Jeśli nie są oczywiście powierzchowne, jeśli nie prowadzą nas do grzechu, mogą pochodzić od Boga. I opowiem Ci dzisiaj pewną historię, jak to jedna siostra mm, któregoś poranka poczuła ogromne pragnienie, aby porozmawiać ze swoim bratem. I to pragnienie skłaniało ją do tego, aby porozmawiać z nim już, dziś. U nas w domu mamy tylko kilka komputerów, yy, przez które rozmawiamy na Skype'ie i wszystkie te komputery były już zajęte tego dnia. Ale to pragnienie w niej rosło i ona wiedziała, że jeśli pochodzi od Boga, to Pan Bóg coś uczyni, aby ona mogła porozmawiać tego dnia ze swoim bratem. I w ostatniej chwili jedna z sióstr zostawiła komputer, <laughs> zostawiła, ponieważ okazało się, że nie będzie mogła rozmawiać na Skype'ie i dzięki temu tamta siostra mogła wziąć komputer i porozmawiać ze swoim bratem. Mimo tego, że na początku dnia widziała, że właściwie praktycznie, logicznie nie jest to możliwe. Ale Pan Bóg uczynił tak, aby jej pragnienie stało się rzeczywistością, ponieważ tak naprawdę takie pragnienia to On sam wkłada w nasze serce. I mimo tego, że my czasem po ludzku widzimy, że to nie jest możliwe, choćby w takiej prostej sytuacji, czasem też w sytuacjach bardziej skomplikowanych, wydaje nam się, że po ludzku to, czego ja pragnę, jest niemożliwe. Ale jeśli to pragnienie jest od Boga, zaufaj, przyjrzyj się tej sytuacji i poczekaj, aby Pan Bóg sam zadziałał i uczynił Twoje pragnienia rzeczywistością, bo jeśli pochodzi od Boga, to ono Cię uczyni szczęśliwym.